Jesteśmy na drugim spotkaniu Microsoft Hosters Community Briefing, przygotowanym przez właśnie firmę Microsoft Polska, takim nieformalnym czy mniej formalnym spotkaniu hosterów. Naszym gościem jest w tej chwili Mariusz Kędziora, IT Pro Evangelist, który w czasie dzisiejszej sesji przedstawił nam technologię wirtualizacji Hyper-V.
Witam serdecznie, miło mi poznać całą ekipę Webhosting.
Chciałem w pierwszym rzędzie zapytać o to, jak Microsoft zamierza zachęcać klientów do technologii Hyper-V.
A tu w zasadzie dwie rzeczy są kluczowe. Po pierwsze, wirtualizacja w wykonaniu naszym Microsoftowym, a jeśli chodzi o wydajność, o możliwości, o funkcjonalność, jest bardzo zbliżona, w zasadzie równorzędna z tą wirtualizacją, która już jest dostępna na rynku ze strony naszej konkurencji. Więc my chcemy konkurować na tym rynku ceną, tak? Nasza wirtualizacja kosztuje $27, konkurencji około powiedzmy 10 tysięcy dolarów. To jest jakby jedna rzecz, czyli cena produktu wirtualizacyjnego, a z drugiej strony nasze narzędzia do zarządzania całym środowiskiem wirtualnym i fizycznym, czyli cała rodzina System Center, dzięki której to zarządzanie będzie dużo łatwiejsze i będziemy mogli zarządzać również produktami konkurencji, czyli również na przykład produktami VMware'a.
A wspomniał Pan w czasie prezentacji, że Hyper-V będzie także działać jako produkt samodzielny, nie tylko jako część Windows Servera 2008. Czy mógłby Pan powiedzieć, jak ma to się fizycznie odbywać?
Tak, wygląda to tak, że jest dostępna opcja Hyper-V Server. Ma to być osobny produkt kosztujący dokładnie $27, który tak naprawdę będą sprzedawali producenci sprzętu, czyli tacy, którzy produkują serwery, HP, Dell, ci wszyscy inni, którzy produkują tego typu serwery. Oni będą nasze oprogramowanie, ten Hyper-V, instalowali na swoim serwerze i do ceny swojego serwera będą doliczali $27. Co my uruchomimy na tym serwerze, to już jest nasza sprawa. Czy na tym będzie zainstalowany nasz system operacyjny, czy dowolny inny system operacyjny, to jest inna sprawa. To będzie uruchamiane jako osobny serwer. To mają robić producenci sprzętu.
Czy w takim razie przewiduje Pan, że w związku z tą niską ceną, która faktycznie silnie różni się od konkurentów, Hyper-V sytuacja na rynku mocno się zmieni?
No to jest coś, na co tak naprawdę czekają u nas grupy produktowe, no my sami, bo z jednej strony jest to coś niewiadomego, nie wiadomo, co się stanie po wydaniu finalnego produktu, które będzie za miesiąc. No natomiast ten rynek na pewno się zmieni, będzie bardziej demokratyczny, tak? Będzie można wybrać pomiędzy rozwiązaniami konkurencyjnymi, gdzie VMware w tej chwili ma mocną, bardzo mocną pozycję, i innymi wirtualizacjami. Natomiast no, nasz produkt pojawi się z niską ceną, z idealnymi narzędziami do zarządzania, więc no, mam nadzieję, że to mocno wstrząśnie rynkiem wirtualizacyjnym.